Pamiętacie może grę Elden Ring? Ten wyjątkowy tytuł, który na kanale omawialiśmy, ma już ponad rok, ale mimo wszystko wróciłem do niego i naprawdę się dobrze bawiłem. Zatem po jakimś czasie zacząłem tworzyć nowe buildy i je też stopniowo streamować na swoim Twitchu. W ten oto sposób stworzyłem właśnie między innymi tego maga, który myślę posiada już pewne aspiracje i poziom, aby stać się pełnoprawnym poradnikiem. Więc czemu by nie wrócić bądź zacząć tę grę po raz pierwszy? Zwłaszcza że przed nami naprawdę sporo D L C do tej gry. Zaczynajmy! Zatem pora na nasz build maga i w takim razie e, sobie zaczniemy od, moi drodzy, ekwipunku, bo czemu nie, tutaj jest naprawdę fajny bajer, jeśli chodzi o nasze bronie i też naszą zbroję, także e, pora na ekwipunek, moi drodzy, e, wyposażenie. <laughs> Serio, sporo przerwy kiedyś było w Elden Ringu. I teraz tak, moi drodzy, błyskamienna korona bliźnioksiężnika, ona wygląda średnio, ale jest naprawdę bardzo prosta i optymalna, e, optymalny hełm, rzecz na głowę, która nam zwiększa po prostu, moi drodzy, bardzo drastycznie inteligencję, co jest naprawdę bardzo spoko rzeczą, także bardzo, bardzo polecam. Ewentualnie cosplayowo możecie założyć e, ewentualnie granatowy kaptur, który zwiększa umysł, ale generalnie e, to jest bardzo prosty item, który naprawdę jest spotykany w wielu buildach w, pod, pod maga, pod inteligencję w Elden Ringu, także naprawdę bardzo prosta rzecz. Następnie jest czysto cosplayowo, moi drodzy, mamy po prostu zbroję karyjskiego rycerza i też e, pozostałe elementy lżejsze, żeby nie inwestować bardzo po prostu w wytrzymałość i w sam udźwig tutaj naszej postaci. Także cosplayowo jest dobrze, ale też bardzo tak książkowo i przykładnie, zwłaszcza gdy mamy ten hełm. Pora, moi drodzy, w takim razie nasz ekwipunek. Tutaj jest, myślę, bardzo ciekawa rzecz, ponieważ mamy, moi drodzy, tutaj ostrze z rudy meteorytu, które jest naszą bronią pod prawą rękę, ok? Czyli po prostu jeśli nie spalujemy, nie kastujemy, no to używamy tego właśnie, tej katany. Wybór może być ciekawy, nietypowy, ponieważ jednak najbardziej popularnym swego czasu kataną, bronią dla magów była, był księżycowy woal, który jest naprawdę strasznie przehypowany. Nie mówię, że jest zły. On jest dobry, ma lepsze skalowanie pod inteligencję, ale hmm, naprawdę spokojnie, moi drodzy, uwierzcie mi, że ten e, miecz, który mam tutaj, tą katanę z ostrza, ostrze z rudy meteorytu, naprawdę jest bardzo dobre i naprawdę też niższe znacznie wymogłem, jeśli chodzi o to. A wzmocnione ostrze naprawdę zadaje bardzo, bardzo duże obrażenia, też ma naprawdę mega przyjemny muset. Sam e, skill z tej broni jest niezachwycający, ale generalnie nie o to w tym chodzi. Sama broń naprawdę jest bardzo dobra i naprawdę się dobrze sprawuje.
Kostury, moi drodzy, to jest bardzo ciekawa rzecz, ponieważ w przypadku kosturów mamy dwa, aż dwa kostury, ponieważ, e, moi drodzy, naszym głównym kosturem, którym będziemy kastować, jest ten w lewej ręce, który e, cały czas trzymam sobie bez zmiany. Moi drodzy, chodzi o to, że kostur w naszej lewej ręce to karyjskie berło królewskie, które ma najlepsze skalowanie pod inteligencję w Elden Ringu, jeśli chodzi o kostur. Najlepsze e, możliwe skalowanie właśnie w tej broni, także po prostu najbardziej domyślny kostur pod szkołę stricte karyjską. Jest to kostur, który dropimy z Rylali, czyli z bossa właśnie e, w Akademii. Także dzięki temu kosturowi mamy naj, najwyższe możliwe skalowanie pod inteligencję z zwłaszcza połączeniem karyjskich speli, które są po prostu troszeczkę inne. Natomiast w takim razie po co nam drugi kostur? Moi drodzy, drugi kostur, który mamy w prawej ręce, to błyskawiczny kostur Azura, który jest kosturem, który, uwaga, zwiększa szybkość rzucania zaklęć. Także tak naprawdę nie bijemy się kosturem w prawej ręce, bo jest po prostu słabszy, nie jest wzmocniony, a bijemy się kosturem, który mamy w lewej ręce, dzięki czemu po prostu kastujemy szybciej. I teraz zobaczycie krótkie porównanie, że jest jednak odczuwalna różnica w prędkości między tymi kosturami. W przypadku artefaktów, talizmanów, które mamy tutaj, jest myślę mniejsza, e, mniejszy nacisk tym materiał na to. Tutaj raczej nie jest to wybór mega rozbudowany. Mamy talizman niebieskiego smoka, niebieskie amulet tancerki i modry sztylet skrytobójcy. Są to itemki, które nie są stricte pod, e, najlepsze pod maga. Generalnie e, raczej na to tutaj nie patrzymy w tym buildzie. E, wiadomo, są itemki dobre, ale na ten moment tutaj ich nie ma, ale generalnie mimo to e, radzimy sobie naprawdę dobrze. Jeśli chodzi o itemki, które nam się przydadzą, no tutaj niech będzie ten mimik, ok? <laughs> On jest, on jest jednak dobry. W takim razie e, zajmiemy się może e, punktami umiejętności, czyli coś też bardzo prostego, książkowego na poziomie S L sto, sto jeden. Także przede wszystkim mamy nacisk na inteligencję sześćdziesiąt jeden. Myślę, że sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden wam w pełni wystarczy. Oprócz tego mam tutaj nacisk na witalność. Spokojnie możecie podbić pod również pięćdziesiąt sześćdziesiąt, ok? To jest bardzo istotna rzecz. Umysł również e, na poziomie trzydzieści około też będzie dobrze. Natomiast pozostałe elementy są mniej istotne. Zręczność pod wymóg zbroi, wytrzymałość, e, pod, zręczność pod wymóg broni, wytrzymałość pod wymóg zbroi. E, także tak naprawdę najważniejsza jest inteligencja pod sześćdziesiąty poziom, witalność pod czterdziesty na ten moment i umysł pod trzydziesty.
W takim razie mm, pora na to, jakie mamy e, czary, jakie mamy spell założone, także sobie po prostu o nich szybko powiemy na ten moment. Przede wszystkim najbardziej domyślnym spellem dla Was, które będziecie kasować cały czas, jest Kometa. E, po prostu zwykły, prosty e, pocisk. Jest dosyć mocny, ale też e, wolno się kasuje, także dzięki drugiemu kostrowi, no kometa jest dosyć szybka. No i to jest najlepszy taki bazowy skill, który będziecie, z którego będziecie korzystać tak naprawdę. Oprócz tego mamy również Karyjski Wielki Miecz, który jest naprawdę bardzo przyjemnym e, spellem w zwarciu. Oprócz tego mamy Kometę Azura, który jest naprawdę świetnym itemkiem pod bardzo fajną mechanikę, którą wam zaraz również pokażę, ale przede wszystkim jest to coś na przede wszystkim bossów. Obok mamy Armatę Haimy, która jest skillem, spellem, zwłaszcza pod grupy wrogów. Teraz się napiję, żeby nie było. I też ewentualnie mamy Młotek Haimy, jeśli chcecie po prostu też komuś większemu e, walnąć z bliska. Czyli coś podobnego do Karyjskiego Wielkiego Miecza, tylko że wolniejsze. Oprócz tego mamy również jako bonus falangę Wielkiego Ostrza e, pod walkę w zwarciu. Te pociski po prostu przydadzą się e, przy walce w zwarciu, gdy używamy tej broni w naszej prawej ręce. Bardzo fajnym elementem, który zwiększa skuteczność naszej komety Azura, jest e, niesamowity eliksir, który tutaj, moi drodzy, posiadamy i jest on połączony z, uwaga, modrą ukrytą łzą, która eliminuje zużycie punktów skupienia, dzięki czemu przez jakiś czas e, po prostu możemy używać naszych speli bez kosztów właśnie umysłu. Oprócz tego mamy również pękniętą łzę całunu magii, która po prostu nam same, same spele wzmacnia. Także dzięki temu tak naprawdę możemy zaspamić naszego bossa, co jest naprawdę mega, mega przyjemne. Zatem mam nadzieję, że ten bardzo prosty materiał, prosty poradnik do Elden Ringa Wam się przyda, spodobał, a my widzimy się w kolejnych materiałach na kanale Tytani Polska. Trzymajcie się.